Siemano, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Kochani moi, dziś dla odmiany zrobię kiełbasę. I tak sobie mówię, jaka to będzie kiełbasa? I to może taka, może taka, może co by tu wymyślić? No i tak yy, moja żona, czyli operatorka tego oto sprzętu nagrywającego, mówi, a może pęto kostrzesia? No to mówię, pewnie. W ogóle ona to chciała to zrobić w tym, yy, w osolkach białkowych F I sześćdziesiąt pięć. No mówię, co ty? No co, no to jak ma być pęto kostrzesia, no to niech będzie jak jest naprawdę. Mówię, ja pierdzielę. I mówię, nie, daj spokój, no co ty? Jaka to będzie reklama i w ogóle. Więc yy, zostaliśmy przy jelitach wołowych środkowych, kaliber pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt pięćdziesiąt pięć, takie oto. I w tych jelitach to będzie. Czyli same fakty w, tych, w tym filmie będą. Co będziemy potrzebowali do tej kiełbachy, do, tej, do tego pęta? Do tego pęta będziemy potrzebowali łopatkę. I tu mam właśnie kilogram takiej łopatki. Łopatka jest przepłukana, troszkę się osuszyła. Zawsze najlepiej jest mięso przepłukać, bo nie wiadomo, czy pani Jadzia w tym sklepie nie była na przykład w łazience, a jak nie umyła rąk i co? Także lepiej przepłukać. I to mięso, czyli ta łopatka, będzie krojona na takie malutkie, o takie właśnie kawalundziki. O, o, o. I to całe też tak pokroję. Na ten kilogram będziemy dawać sól i peklosól. Jest to mieszanka peklująca w ilości dziewięć plus dziewięć równa się dwadzieścia osiem. osiemnaście gramów mieszanki peklującej po dziewięć gramów. Odstawiamy to po rozmieszaniu z tym mięsem do lodówy na dwadzieścia cztery godziny, a jutro przyjdzie reszta przypraw. Jakie to będą, to powiem właśnie jutro, więc działamy. Czas na przyprawy. Mamy drugi dzień, mięso zapeklowane, przełożyłem do takiej, trochę będę głośno krzyczał, bo żeby wszyscy słyszeli, więc przełożone do innej miseczki, żeby nam ładnie się ścisnęło. Przyprawy po kolei. Kolendra, ale cała, nie mielona. Czosnek świeży, polski. Będzie za chwilę krojony na drobną kosteczkę w moim przypadku. Równie dobrze można go przepuścić przez praskę. Dalej, jałowiec mielony dwa gramy na kilogram. Kolendra, nie wiem czy mówiłem, jeden gram na kilogram.
Czosnek pięć gramów na kilogram, wszystko będzie oczywiście w opisie. Majeranek trzy gramy na kilogram i pieprz czarny drobno mielony cztery gramy na kilogram. Wszystkie przyprawy będziecie mieli w opisie. Jelita wołowe pocięte na takie fajne odcinki już nam się moczą. Moczymy oczywiście w wodzie trzydzieści, powiedzmy czterdzieści stopni. Ciepła woda ma być, więc moczymy, przepłukujemy, zawiązujemy i za chwilę będziemy nabijać te pęto kostrzesia. Będziemy to teraz robić tak, jak zrobiłem z kiełbasą lisiecką. Te kawałeczki puścimy przez maszynkę, żeby nam to ślimak pomiażdżył, żeby puściło to mięso klej, żeby nam fajnie te kawałeczki się pozbijały, gdyż nie będziemy tego mielić. Chciałem nawiązać do ważnej rzeczy. Wtedy się zapytałem, co to jest i niektóre osoby mi pisały w komentarzach, jak to się nazywa. Szarpak. Szarpak to jest to. Szarpak ja mam i wiem, jak szarpak wygląda. To jest uchwyt taki, który wkładamy to. O. I teraz przychodzi na to lejek do nadziewania kiełbasy, a to nam trzyma tylko ślimak, więc nie wiem, jak to się nazywa, ale to nie jest szarpak. Zakładamy. I tak to będzie wyglądało. Teraz sobie, to znaczy ja ruszę tylko, żeby pokazać, jak to mięso będzie przechodziło. Widzieliście to pewnie przy Lisieckiej. Kto nie widział, to zapraszam do Lisieckiej. Lecimy z koksem. I tak to będzie wyglądało. Jeszcze jedna istotna rzecz. Yy, Przy Lisieckiej też o tym wspominałem. W pewnym filmie widziałem prasę do łożysk, gdzie to mięso było zgniatane, żeby te ścięgna, włókna porozbijać. Uważam, że więcej osób posiada maszynkę niż prasę do łożysk, więc zachęcam do skorzystania z takiej właśnie opcji. Lecimy, mielimy, przyprawiamy i za chwilę ładujemy w jelita. Czas na przyprawy. Czosnek się pokroił, mięso pomiażdżone, ono już się klei. A. I przesypujemy teraz to wszystko tu. Wody nie dodajemy kompletnie. Nic w ogóle nic. Zaraz, co do ostatniego kawałeczka czosnku i już pokazuję. Jeszcze jeden kawałek. Dobra, teraz. I teraz to wszystko rozprowadzamy, wyrabiamy. To jest taka naprawdę porządnie doprawiona, porządnie doprawione pęto kostrzesia. Kolendra jest w całości, czyli yy, może tam ktoś gdzieś zarzuci mi to właśnie, ale to jest moje pęto, więc zrobię jak chcę. Zrobiłem jak chciałem. Zobaczycie efekt finalny. O matko.
Jaki zapach. Rozprowadzamy, patrzcie. Pa. Jak się to trzyma. Tak się to klei, że po prostu nie wiem, jak ja się odkleję od tego. Wyrabiamy, zgniatamy jeszcze. Ja mam lepszy ścisk niż ta prasa do łożysk. Jak się złapie, to jak pitbull. Ucieknę, a nie ustąpię. <laughs> Nie zdarzało się jeszcze, więc lecimy, lecimy, nie śpimy. To jest dobre ćwiczenie na przedramię, na przedramię, jakby właśnie ktoś właśnie prasuje wszystko. Widać? <laughs> O Jezu. Kurde, się na, nakleiłem, namachałem. Dobra, starczy chyba, bo się k-, nie, nie oderwę, nie oderwę. Tu, tu i tu. Teraz do nadziewary. Za chwilę oczywiście dwie trzy godzinki i napełniamy te jelita wołowe. Jelita się jeszcze moczą. Farsz nam się poprzegryzał, teraz będziemy go napełniać, to znaczy będziemy nim napełniać te jelita wołowe, które tu mam. Z jednej strony pozawiązywane, pozaciskane zaciskarką. Odsączamy tą wodę, wykałaczka, nożyczki przygotowane, waga również. Zrobimy, myślę, trzy pęteczka i nakładamy na lejeczek i lecimy z tym tematem. Szczelnie, nie ma nie być nigdzie powietrza, bo ma pięknie wyglądać. To znaczy to po drugie, a po, po pierwsze ma smakować i pięknie wyglądać. Czyli wszystko tak jak w pęcie kostrzesia. <laughs> Coś się rozbawiło?
Już się tak nie reklamuj.
No co? Ty powinnaś to właśnie ten. Wagę zaraz myślę, że tak trzydzieści. Takie fajne sztuki, trzy, żeby wyszły i będzie elegancko. Chyba to zważę, co? Bo może przegiąłem. Poproszę się podsunąć poważnie. O Jezu, nie włączyłem wagi. Już odpalamy to cudo. Pyk, pyk, pyk. Kapie. Kapie jak to z pęta kostrzesia.
Ale chyba trochę za długie zrobiłeś.
Ty, przesadziłem, zobacz. czterysta gramów, no za długie. Wiesz co, ale to ma być tak, że ma być... Ja zrobię takie fajne. Ty, ale to... Jak za długie?
Ty, no to, to teraz to przegięcie, no gdzie? Tak jak teraz będzie. Ale proszę się nie sugerować długością, bo to jest po prostu... <laughs> Ty, źle to teraz wyszło, bez kitu. Sznureczek. I będziemy to zawiązywać, czyli... Nie, no gdzie, no, nawet nie, nie ten, nie rozmiar europejski. Wciskamy. Patrz, nie ten, będę musiał to... Te powietrze trzeba powybijać, ponakuwać. Pęteleczkę zrobimy. Potem to przyjdzie na haczyk. O, to za chwilę z powrotem oczywiście to mięso do maszynki wrzucimy. Nie no, dobre tu jest. To, ten nadmiar standardowo, nie za krótko. I teraz lecimy tu, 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 tu. I możemy to sobie powałkować. I tu chyba jeszcze dziabnę, co? Pięknie. Ej. Wszystko się zgadza oprócz długości. Naprawdę. Pęto kostrzesia. Trzy takie sztuki robimy. Osuszamy. Dobrze to będzie wyglądało. I potem wędzimy do pięknego koloru. I osuszamy te nasze pęta. Ładnie wygląda. Idę podpalać wędzarnię. Jeszcze chwilę i wędrują do wędzarni. I już mamy wędzarnię osuszoną z lekka. I lecimy z tym tematem. Kurde, rewelacja. Rewelacja. Brak słów. Petardunia. Oczywiście, tak jak widać, nie wędzę tylko tych trzech moich pęt, tylko jest tu klasyczna swojska oprócz tego. Lecimy, wędzimy do koloru. sześć godzin wędzenia za nami, zabieramy te pęta do parzenia. Na początku był dym, myślę, że w granicach sześćdziesięciu stopni. Pod koniec to już był tylko zimny. Wygląda to pięknie. No rewelacja. O jest. Parzymy i rano testujemy. Parzymy w osiemdziesięciu stopniach. Myślę, że pół godziny maksymalnie. Nie jest to szynkowa kiełbasa, tylko to są jelita wołowe. Od pięćdziesięciu do pięćdziesięciu pięciu kaliber, my, więc myślę, że pół godziny w zupełności wystarczy. Potem w tym przypadku będziemy hartowali w zimnej wodzie E, I gotowe. To jest woda oczywiście po tej cienkiej kiełbasie, która też była w wędzarni, więc wygląda jak wygląda. Ok, parzymy i już będziemy się widzieli na wielkim teście, czyli jutro rano. Uwędzone, sparzone, wystudzone i będzie jedzone. Dobrze to wygląda, dobrze to pachnie. Wiadomo, kolor się troszkę zmienił po parzeniu. Proszę się tu przybliżyć do tego pęta. Ja nie wiem, zawsze ci trzeba mówić, Marta, weź, weź to, weź to. Marta, powiedziałem, jak masz na imię. I ja. Marta ma na imię. <laughs> Takie, tylko tak. Ale zapach, o Jezu. Kroimy. Wyszły. Jedno troszkę grubsze, więc jakiś tam kawalundzik trafił szerszy, o większej średnicy. To nic, nic nie szkodzi. Odkładamy. Którego by tu spróbować? Tego. To odłożę. To też. Ciekaw jestem, co ty masz w środku, mój ty kotku. Ja pierdzielę. Tylko krojone i nic więcej. I teraz się wszystko okaże. Co tam widzisz, mój nadworny? E, widzę, że buźka się cieszy. Pewnie jest dobrze. Nie jest dobrze. Jest bardzo dobrze. O kurczę, lebele. Przysuń się. Co tak się cieszysz na widok, na widok tego pęta? Trzeba spróbować teraz. Koniecznie, niezbędnie. Taki cienki plastereczek od grzeszku. O, taki. Jać, ale fajne. Nieźle, nie? Kiwnęła, że tak. O Boże. Proszę, jak schodzi osłonka. Ale zapach. Żartowałem. <laughs> Petarda. Jak zwykle. Tylko się zastanawiam nad tą kolendrą. No muszę jeszcze jeden postawić. W takim razie. Bardzo dobra. Czy ta kolendra nie powinna być moczona? Ale chyba nie. Tak mi się wydaje bynajmniej. Rozerwałem ten flak, tylko zakurzyło się. Kurde, gdzie początek tu.
Można jeść tak samo to. Dobre to jest. Ładne i dobre. Jak się skleiło z kawałeczków. Przez maszynkę przeleciało i się skleiło. Hmm. Mm. Pyszotka. Nie, dobrze. Niech ta kolendra tak będzie, ale dużo, czuć bardzo tą kolendrę. Czyli dobrze. I tak. Pyszna sprawa. A więc zachęcam Was, żebyście sobie zrobili pęto kostrzesia. Jakkolwiek to zabrzmi. Bo jest naprawdę pyszne. Nie? No, kiwnęła głową. Więc zachęcam do lajkowania, komentowania tego filmu, jeśli się podobał. Do subskrybowania mojego kanału. Kto, co mi... Co? Dobra, już odłóż. Kiedyś w lustro postawię, będzie widać, jak ty się zachowujesz podczas tego nagrywania. Zabiorę ci ten telefon, naprawdę. Ostatnia szansa. Ostatnia. Najostatniejsza. I na czym skończyłem teraz, bo nie wiem. Subskrybowania mojego kanału. To tego nie zrobił. W ogóle dziękuję Wam wszystkim za to, za te wszystkie oglądalności, subskrybowalności, dzwone... A dzwoneczek jeszcze tam będzie gdzieś Wam latał, tego też wciśnijcie. Kolejna rzecz. Jelita wołowe, środkowe, przyprawy, które były niezbędnie, koniecznie potrzebne do wyrobu pęta kostrzesia, dostaniecie w sklepie Jelux Polska. Link oczywiście w opisie, jak również kod rabatowy Kostrzewski dziesięć, z którym będzie taniej o, tak, o dziesięć procent. Więc jeśli kwota będzie duża, to będzie mniejsza o dziesięć procent. Brać, kupować, nie żałować. Oprócz tego zainteresowane osoby chcące należeć do mojej grupy Swojskie Gotowanie i Wędzenie, która znajduje się na Facebooku, zapraszam. Jestem tam administratorem. Niedługo zrobimy live'a na żywo. Będzie fajny konkursik, będzie fajna niespodzianka do wygrania, więc zapraszam do Pęta Kostrzesia. Zachęcam Was, żebyście sobie zrobili. Pozdrawiam. Cześć!